Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z mamą.
Cześć.
Tak jak obiecałam, po sesji nagrywamy filmik z mamą. Tym razem zdecydowałyśmy się porozmawiać tak luźno o książkach, które nas pozytywnie zaskoczyły. To jest fajny film, dlatego że moja mama raczej czyta książki, które nieczęsto znajduje się na BookTubie, więc mamo, myślę, że możesz sobie zacząć.
Oj, zacząć, no to muszę w takim razie, jak mnie tak zachęcasz, że niezbyt popularne, to zacznę może od kryminałów, tak.
Od kryminałów.
Lisa Jackson, w ogóle cała seria, nie wiem, czy dobrze mówię nazwisko, ale cała seria, słuchajcie, fajna rzecz.
Tak.
Jeżeli ktoś lubi kryminały, takie thrillery, to to będzie naprawdę fajnie się czytało. Kolejną, to jest też,
Tutaj chodzi o to, że...
no Nikola w kryminałach, zabójstwa i ten, to jest dosyć mocne, to nie jest...
Dzięki za uświadomienie, że w kryminałach chodzi o zabójstwo.
<laughs> No, ale generalnie no każda, to nie są książki powiązane jakby tragedią, no są ci sami detektywi, ale generalnie każda sprawa jest inna, o tak powiem, żeby nie...
Czyli taki standard kryminałów, no nie?
Tak, ale to się naprawdę dobrze czyta, słuchajcie, jeżeli ktoś ma, no to polecam. Tą książkę dostałam od ciebie i to jest takie odkrycie, Max Czorny, po prostu, no w moich ustach to jest bardzo duży komplement, bo tak samo jak bardzo lubię Chrisa Cartera, to ten autor no, pisze rewelacyjnie. Słuchajcie, czyta się to no, od pierwszych kartek bardzo dobrze.
I tu widzę, że Lublin to takie polskie.
Tak, pan jest w ogóle adwokatem.
Znaczy wiem,
<laughs>
że to Polak, ale nie wiedziałam, w Lublinie się rozgrywa akcja zjawy.
No nie. Ale to jest ten, bo ja zaczynałam od Grzesznika i po prostu no popłynęłam. Mam już wszystkie jego e-booki, które się ukazały, bo to się czyta naprawdę dobrze. I tak jak u Chrisa Cartera, nie ma tendencji spadkowej, jeżeli chodzi z książki na książkę, że coś jest na szybcika pisane. Nie, nie, to naprawdę jest bardzo dobre. Oczywiście polecam też Chrisa Cartera, którego
To takie obvious. <laughs>
<laughs> nie mam w formie papierowej, bo mam tylko w wersji e-bookowej, niestety. Ale nawet bym chyba już nie miała miejsca tam na półkach. No.
To prawda, a ja jeszcze mogę się pochwalić, że mama tak dużo mówiła o tym autorze, że ja sobie kupiłam Nieszczęśliwa?
No, czekaj.
Tu wam wkleję okładkę tak czy inaczej.
No.
Kupiłam sobie tę książkę właśnie tak, żeby spróbować.
No i niezbyt chyba popularna w Polsce jest Brenda Nowak. Też bardzo dobrze się to czyta. Detektywi są ci sami, ale sprawy są inne. Bardzo dobre.
Bardzo polecam.
Tutaj widzę, że jeszcze z tyłu jest 2010 roku. Jaka stara książka.
No. Ja mam papierową tylko akurat tą, ale w wersji e-bookowej czytałam wszystkie, nawet chyba są dostępne na Legimi. Jak nie pomyliłam,
Bardzo możliwe.
no bo Legimi ma dosyć dużo tych książek, ale świetne.
Tak.
Jeżeli chodzi o kryminały, ja ich nie mam w wersji papierowej, to na pewno, słuchajcie, polska pisarka Hanna Greń, zresztą ona pochodzi z Bielska.
Tak jak my prawie.
Ja zaczynałam od cynamonowych laleczek, no słuchajcie, to jest rewelacyjne. Fajny cykl, w ogóle Hanna Greń bardzo dobrze pisze, książki się no, czyta tak, no same się czytają, o ta, z ust mi to wyjęłaś.
Same się czytają. Nie ma problemu.
I na <laughs> pewno bym jeszcze Małgorzatę Rogale polecała. Cały jej cykl książek, bo ona no, też świetnie pisze.
Mhm.
I tyle, jeżeli chodzi o kryminały, na tym kończę.
Ja chyba kryminałów jako takich nie mam. Mam jedną powieść, która szczerze mówiąc nie do końca wiem, jakbym ją zakwalifikowała. Bo jest to oczywiście Kozioł ofiarny, Daphne du Maurier. Mam nadzieję, że teraz dobrze, dobrze wymówiłam, bo Zuza mi ostatnio zwracała uwagę.
Pięknie. <laughs>
Bo Kozioł ofiarny to jest taka powieść, która również ukazała się w ogóle pod tytułem Sobowtór w Polsce. No i ona opowiada o sobowtórze. Opowiada o dwóch mężczyznach, którzy wyglądają tak samo i jeden z drugim zamienia się życiem bez zgody tego głównego bohatera. To jest historia, ona mi się tak strasznie podobała, a ja ją trochę tak zebrałam, bo myślałam, że no w sumie, że będzie okej, bo tak dużo się mówi o Rebece i trochę tak mam wrażenie, że inne książki tej autorki są przyćmione. No i z tego też względu ja podchodziłam z bardzo niskimi oczekiwaniami, ja zaskoczyłam się bardzo pozytywnie, natomiast zastrzegam, że to jest książka, która nie wszystkich zachwyci. Ja chyba jestem takim wyjątkiem, który uwielbia właśnie Kozła Ofiarnego.
Znaczy wiesz co, no bo w ogóle autorka pisze takie mroczne, tak, i one mają taki specyficzny klimat,
Ona pisze tak. One w ogóle są specyficznie napisane.
ale wiesz co, ale one mi się podobają. Ja Rebekę czytałam chyba z 3 razy, bo pierwszy raz to oj dawno, dawno temu, ale no jest coś w tym pisaniu i jest coś w tych książkach, tylko mnie się one bardziej kojarzą z okresem takim jesienno-zimowym.
Tak. No i to... Tak.
Na pewno nie, no tak, bo
Rebeka na pewno, oj tak. Kozioł ofiarny raczej nie przypisałabym może aż tak do jakiegoś klimatu, bo tam, tak jak w Rebece mam wrażenie, że dużą rolę odgrywa pogoda, to co ona widzi, to jak wygląda jej otoczenie, tak w Koźle Ofiarnym chyba tak nie ma. Ale to z takich thrillerowych, może przejdziemy do fantastyki. Co ty na to, mamo?
bardzo chętnie. No to z fantastyki książkę, której nie mam w wydaniu papierowym, a warto polecić, to oczywiście Magdalena Kubasiewicz i Spalić Wiedźmę.
Słuchajcie, rzecz, no mnie się to strasznie podobało. Polska nie nazywa się Polska, tylko Polonia. Rzecz się dzieje w Krakowie, jest piesza wiedźma przy królu i to jest takie pomieszanie legend z nowoczesnością, ale no ja bardzo polecam. Jeżeli ktoś lubi fantastykę, a nie czytał, to niech spróbuje, bo warto. Oczywiście teraz już polecam książkowe. Księga Czarownic. Ja już o tym ostatnio mówiłam.
Opowiadałyśmy tak w poprzednim filmie w Tibiarze.
Tak, ale ja sobie zrobiłam reread wszystkiego i powiem Wam, że to po tylu latach dalej się dobrze czyta, więc polecam.
Mama przed wszystkimi czytała i się <laughs> zachwycała.
Tak. No to na pewno Paweł Kornew i Egzorcysta. Znaczy to jest cykl Egzorcysta, ale pierwszy tom jest, ja zniosłam tylko jeden z góry, chociaż mam obydwa.
Przeklęty metal.
Przeklęty metal. No słuchajcie, no co ja będę dużo mówić. No tutaj jest Sebastian Mart i on nie jest tak do końca egzorcystą, ale coś w nim jest i no nie, bo bym zdradziła, jakbym się rozgadała.
No właśnie. <laughs>
Ale słuchajcie, polecam, bardzo dobrze się czyta. Naprawdę, jak ktoś szuka jakiejś fajnej fantastyki, to zdecydowanie.
Mhm. Mama w ogóle jest fanką książek papierowego Księżyca.
No bo oni mają to szczęście, że wydają, jeszcze zapomniałam o dwóch, które mam, ale są na półce, to też będę mówiła. Na pewno, słuchajcie, Darynda Jones, to chyba nie jest takie popularne, to jest też ten...
Nie. Można tanio znaleźć niektóre tomy w internecie w ogóle.
Ale chyba nawet jest teraz na wyprzedaży w papierowym Księżycu. Słuchajcie, rewelacyjna rzecz. Tutaj jest fajna bohaterka, która jest detektywem, a w dodatku kostuchą. Ale no, jest to napisane rewelacyjnie i bardzo dobrze się czyta.
Mama się zachwycała, pamiętam jak mama kupowała te książki.
Lekko. No. Tak. I jeszcze pożyczałam jeszcze jednej koleżance i ona też była zachwycona, więc to nie jest tylko mój zachwyt.
Tak. Mhm.
No, oczywiście pierwszy tom Wiedźmy Olgi Gromyko jest u Ciebie, bo jeszcze nie przeczytałaś, ale cały cykl kronik polecam. Jest...
Teraz chyba już w ogóle trudno jest zdobyć te wydania.
A chyba nie, bo w papierowym Księżycu kupisz bez problemu, a poza tym na Legimi, tak, a na Legimi, a książkowe też są chyba, no tak mi się wydaje, że no.
Jesteś pewna? A mi chodzi o... No dobra, no. Nie wiem, może ja coś mylę. One w ogóle mają piękne okładki, bardzo mi się one podobają.
Ale w ogóle książka ma piękną treść. No i oczywiście dalej będę polecać Oksanę Pankiejewą. Słuchajcie, to jest...
O tym mama też mówiła w Tibiarze?
Tak, bo to jest taki inny świat, takie coś zupełnie innego, no światy równoległe i ten, ale jest inteligentnie napisane, jest to no zabawne też oczywiście, jest to fajna, fajna lektura taka, wiecie, na odsapnięcie.
Tak. Zabawne pewnie też, no nie? Mhm. O, ładne ma zdobienia na stronach.
Jeszcze gdzieś tu miałam dwie, ale tyś mi to schowała.
Ale to będą, mamo, raczej do młodzieżowej.
No i na pewno z nowości Papierowego Księżyca moje ostatnie odkrycie.
Kamila Szczubełek i Droga do Wyraju. Słuchajcie, no ja po prostu pomimo remontu nie mogłam się od tego oderwać i czytałam do późna. Rewelacyjna rzecz. No fajnie się to czyta i to jest pozycja taka typowo na wakacje, taka wiecie, leciutka, krótka, nie jest gruba.
Krótka też jest.
I druga z nich też chyba to jest Małgorzaty Stefaniak. Nie wiem, czy to też nie jest jej pierwsza książka, bo ja się z autorką...
Jest debiut. Masz napisane, bardzo udany debiut.
No bo jest naprawdę udane, słuchajcie, i jest to też takie zupełnie coś innego. Tutaj dziewczyna jest zabójcą, ale no jest ciekawa intryga, ciekawie napisane, to też polecam.
Mhm.
Naprawdę fajna rzecz.
Po półrocznych torturach zabójczyni próbuje wrócić do normalnego życia. Brzmi ciekawie.
No, no ale jest ciekawa, jest ciekawa, jest naprawdę.
No, ja już słyszałam o niej.
Tylko że to są, tych książek nie można porównać, bo tutaj są takie typowe wierzenia no, słowiańskie, tak, ale tego nie jest dużo i jest to tak ciekawie <laughs> napisane, tak to ciekawie jest, no naprawdę, ja bardzo polecam.
No nie, nie. Słowiańskie? Mhm.
Jestem zakochana w obydwu książkach, więc jak ktoś ma ochotę, to jak najbardziej.
Ja od siebie z fantastyki oczywiście mogę polecić moje zaskoczenie sprzed kilku lat, czyli Grę o Tron, której mama się nawet nie spodziewała, że ona mi się spodoba. Trochę tak zabrałam ją w Empiku i tak nie wiem nawet, co mnie podkusiło, bo ja serialu nigdy nie widziałam.
No.
Widziałyśmy z mamą jeden odcinek, kiedy jeden albo dwa odcinki pierwsza, wiadomo, co się dzieje w pierwszym odcinku, tak?
Jeden albo dwa. No. No, to było <laughs> mocne.
To dosyć dziwny odcinek. Tak, ale przeczytałam pierwszy tom i później już poleciałam z całą serią do Tańca ze Smokami i naprawdę muszę przyznać, że mimo tego, że da się połapać, znaczy da się pogubić w bohaterach, bo oni są naprawdę, tam jest tyle bohaterów, że to jest dla mnie...
No, ty miałaś problem z tymi bohaterami.
Tak. Ja miałam pobraną taką mapkę, żeby się mniej więcej połapać, bo w pierwszym tomie jeszcze nie ma tego dodatku, w którym są wszyscy bohaterowie wypisani. No i muszę przyznać, że to było moje duże zaskoczenie i wciąż nim jest i wciąż czekam na kolejne tomy. Naprawdę ja czekam.
Tak, to prawda, potwierdzam.
<laughs> Tak.
<laughs> W ogóle myślałem, że jak będzie ten serial, to szybciej napiszę ten.
No tak, to prawda. A tu jednak serial wyprzedził i to bardzo dużo. Z innej takiej fantastyki, która też mnie, to bardziej urban fantasy, to oczywiście książki Anety Jadowskiej, które moja mama czytała, no tak jak już mówiłam kilkakrotnie, moja mama je czytała jeszcze w starych wydaniach, kiedy one wychodziły w Fabryce Słów.
O tak. Dokładnie.
Tak, a ja się dopiero za nie zabrałam, kiedy zostały one wznowione w SQN-ie. I trochę podchodziłam jak Jak to się mówi?
No nieufnie bardzo, no tak
Chciałam frazeologicznie, ale może być.
no.
Nieufnie bardzo podchodziłam, a jednak przekonałam się, że one są naprawdę przyjemnie, lekko napisane i od nich nie można dużo wymagać, oprócz takiej przyjemnej zabawy, no nie?
Bo to są książki, które mają ci fajnie zapełnić czas, czy w ogóle jak potrzebujesz sobie takiej odskoczni.
Tak, tak. Także Aneta Jadowska była moim dużym zaskoczeniem, no i bardzo chętnie sobie do tych książek wracam. Jeszcze tak, no tu bardziej w młodzieżówki już teraz wejdę, ale z fantastyki młodzieżowej Baśniobór, do którego też podchodziłam bardzo nieufnie. On w zeszłym roku w lipcu pojawił się w dogrywce do Wy wybieracie, ja czytam i ja mimo wszystko sobie go kupiłam i mimo wszystko go przeczytałam i jak wiecie, przeczytałam później cały Baśniobór. No i wciąż się nim zachwycam, bo to jednak to są takie książki no przyjemne. Widać, że są starszymi książkami, bo jednak pierwszy tom został wydany tam w 2008 roku, ale to ma coś w sobie, no i Brandon Mull, od Brandona Mulla nie jeden pisarz fantastyczny mógłby się uczyć plot twistów. I z fantastyki jeszcze mam tu jedną, nie, dwie mam. Jedna to Diabelskie Maszyny Cassandry Clare, którą mamie kiedyś zabrałam ją po prostu z półki, nawet nie informując mamy, że ją biorę.
No. <laughs> Tak.
Tak, no i zaczęłam ją czytać w pociągu i napisałam właśnie mamie, że jednak mi się podoba, że coś w tym jest, ale mam wrażenie, że tutaj duży... Gdybym na przykład sięgnęła najpierw po Dary Anioła, Dary Anioła tak się nazywa?
Tak, cały cykl.
Miasto Kości, to na pewno nie podobałoby mi się tak bardzo, jak sięgnęłam po właśnie Diabelskie Maszyny, które chronologicznie są pierwsze, bo akcja rozgrywa się w wiktoriańskiej Anglii i chyba to właśnie mnie tak kupiło.
Ale to jest, wiesz co, w ogóle pierwsze były wydane Dary Anioła, bo ja to tak czytałam i zdecydowanie to, co żeśmy ostatnio mówiły, coś, co nas tak negatywnie.
Tak, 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 całe. Mhm.
O ile pierwsze trzy części Darów Anioła dobrze się czyta, to później to już jest tak rozlazłe, tak na siłę pisane, że to, a ten cykl właśnie te Diabelskie Maszyny faktycznie jest świetny, jest
Tak, to jest rozlazłe. <laughs> Tak, tak, to prawda. Tam już... Mhm. Diabelskie Maszyny były w ogóle pisane w międzyczasie czwartego, piątego i szóstego tomu chyba.
i to jej wyszło, bo mówię, bo tamte trzy ostatnie tomy to już było taka droga przez mękę.
Tak. Mhm. A mama w ogóle nie czytała Pani Noc. Czy czytałaś? Nie czytałaś chyba tego.
Nie, ja miałam jedno podejście.
Nie czytała mama tej trylogii, tej najgrubszej, ja teraz już nie pamiętam, jak ona się nazywa, która rozgrywa się znowu po Darach Anioła, która nawiązuje do wszystkich serii.
No to mówię, no ja, tobie się to podobało, ja zaczęłam, mówię, nie, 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 nie.
Mi się podobało, ale teraz by mi się już nie podobało.
No więc ja sobie darowałam. Uważam, że Dary Anioła powinny się skończyć tak jak Diabelskie Maszyny na 3 tomach i to by było świetne, to by się, tak, to by się nie zestarzało, to by się do dzisiaj dobrze...
<laughs> Na trzech tomach, tak. Najlepiej by wyszło. Znaczy zestarzałoby się. Mimo wszystko by się zestarzało.
No tak, ale wiesz co, nie zestarzałoby się tak jak na przykład Lundblum Nekroskop, to co ci kiedyś opowiadałam o tym.
Oj, to ja nie wiem, co to.
No Wiesz co, w ogóle muszę sobie zrobić chyba reread tego.
Chyba nie.
Naprawdę, chyba tak, dlatego że ja nie wiem, jakby mi się to teraz podobało, bo kiedyś byłam tym zachwycona, ale wiesz, no teraz ja myślę, że większość czytelników by nie wiedziała, o co kamany, bo nie ma zimnej wojny, tak?
No tak, to prawda.
<laughs> No, więc tutaj ten, wiesz, Sojusz Sowiecki i USA, Stany Zjednoczone w walce, wiesz, o przywództwo, no to może sobie zrobię.
To nie wiadomo.
<laughs>
I też chyba naszym wspólnym zaskoczeniem jest Nevermore.
O tak.
Tak, bo to ja to też do tej książki, ja o niej usłyszałam gdzieś za granicą na BookTubie i też ją tak kupiłam, trochę nieprzekonana. A się okazało, że to jest coś świetnego i w ogóle zaskoczeniem dla mnie było to, że po tym jak ja przeczytałam Nevermore, to tak dużo osób przeczytało całą serię do trzeciego tomu, bo póki co mamy tylko 3 tomy, że aż mi serce się raduje, bo to jest naprawdę dobra seria.
Ale zauważ, że w ogóle te książki są 3 tomy i żaden nie odstaje. To nie jest pisane na siłę, to jest praktycznie każdy tom jest przemyślany i jest naprawdę dobry.
Mhm. Przemyślane są bardzo. Mhm.
To nie jest tak, że czytasz i mówisz, Boże, niech się to w końcu skończy.
Tak, nie, tam naprawdę one mają sens, bohaterka też jest bardzo fajna i ona jest moim zdaniem niesztampowa, to znaczy ona jest, wyróżnia się na tle bohaterek fantastyki młodzieżowej, takiej typowej młodzieżowej, bo jednak Nevermore te pierwsze tomy, no to tak samo jak Harry Potter, to znaczy one są na tym samym poziomie wiekowym.
No. Znaczy ona, bohaterka nie jest wkurzająca, tak jak ja ci kiedyś mówiłam, że często w młodzieżówkach jest coś takiego, że jest młoda dziewczyna, która musi, a już jak jest wątek miłosny, to o Jezu, bo ona się musi poświęcić w imię, no to ja nie, bo ja tego nie trawię, słuchajcie, no sorry.
Mhm. Mamo. No ja wiem, że tego nie trawisz.
No ja nie jestem romantyczką chyba aż taką.
Dobrze, to no wiem. To w takim razie możesz sobie o swoich 3 książkach takich... Dwie są... Mama się nie do końca zgadza, że są młodzieżowe, ale to sama powiem.
Znaczy, wiesz co, no nie, ja bym nie powiedziała, że to są młodzieżowe, chyba że dla takiej starszej młodzieży, no. Bo dla mnie młodzież to się zaczyna już, wiesz, to już jest 13+, no nie?
No dla takiej raczej starszej. No to dla mnie też.
No, ale to ja nie wiem, czy to jest dla 13+. Ja bym powiedziała, że 16+, no.
Nie ukrywaj się. No dobra, bezduszna.
No, bezduszna, ja już o tym mówiłam ostatnio i nic dodać, nic ująć.
Tak.
Ja jestem zachwycona i polecam ten cykl.
Mhm. Będę go czytała.
Moje ostatnie odkrycie to oczywiście Droga Szamana. Ja to przez przypadek wypożyczyłam sobie na Legimi. No i po prostu tak się zakochałam, że dostałam od mojej córci wersję papierową i będę miała całą wersję papierową.
Ona jest... Tak.
Po prostu rewelacyjne, słuchajcie, to jest.
One są... To jest taka książka, w której komputery i gry odgrywają rolę.
Tak, ale wiesz, jakbym przeczytała sobie opis i gdyby ktoś tam napisał, że to jest dla miłośników gier, którym ja nie jestem, to pewno bym nawet po to nie sięgnęła, ale to nie ma nic wspólnego, bo ja się nie znam na grach, a książka jest no, po prostu tak wciągająca i teraz będę czytała 5.
Mhm.
tom, bo jest w kolejce.
Mhm. Tak.
Jest to naprawdę świetne. No i oczywiście cykl, który dostałam od ciebie.
<laughs> Też dostała od córki.
Tak, dostałam to od córki, słuchajcie, i Cinder, no to po prostu ja zawsze jak słuchałam u Nikoli na kanale o przeróbkach, coś, co ty to mówiłaś o tych bajkach, retellingach właśnie, dobrze słowo mi.
Retellingach. To jest retelling, no.
Tak, ale mówię, zawsze byłaś negatywnie nastawiona, to jak dostałam tą książkę i zaczęłam ją czytać, ja mówię, Boże, to jest świetne, to jest naprawdę, słuchajcie, i Nikoli się też podobało i potwierdzam, no jest to rewelacja.
Mi się Cinder też podobało. To dla tych, którzy nie wiedzą, Cinder jest retellingiem oczywiście Kopciuszka, tylko że w formie robota.
Cyborga.
<laughs> Cyborga.
Cyborga, cyborga.
Cyborga, tak, to jest to słowo. Drugi tom, czyli Scarlet, oczywiście nawiązuje do...
Złotowłosej? Czy jak się...
Nie, do Czerwonego Kapturka. Trzeci tom, czyli Kres, nawiązuje do Roszpunki i Winter nawiązuje do... Znaczy tak zgaduję, bo ja akurat nie czytałam dwóch ostatnich. Nawiązuje do... Jak ona się nazywa? Królewna Śnieżka. O. Więc to są takie książki dla one są wszystkie połączone oczywiście te książki, ale one mają faktycznie coś w sobie i są... Mam też wrażenie, że po prostu na tle innych retellingów bardzo się wyróżniają, bo jednak pomyślelibyście, żeby połączyć bajkę z cyborgiem?
No ja nie, ale świetne.
Ja też bym nie pomyślała. Ale naprawdę wyszło to świetnie.
Jedną z książek, która też nam się podobała, my mamy ją w wersji papierowej, zresztą to jest moja książka, którą dostałam, jak mi robili kolanko. To co to?
Światło między oceanami.
No dokładnie, no co nie, jesteśmy zachwycone obie, więc, ale to jest bardziej obyczajówka.
Tak, no nie, to jest taka powieść, dramat rodzinny. O.
No i słuchajcie, i to naprawdę z opisu, jak ktoś przeczyta opis, to może nie wygląda, że to będzie tak świetna książka, ale jest rewelacyjna i to się bardzo szybko czyta.
Jest piękna.
No, no.
Jest po prostu piękna, naprawdę. Jedna z tak, no, mądrzejszych i chętnie sobie też do niej wrócę, chociaż ja chyba nie przejdę po prostu przez końcówkę, bo dla mnie to było...
O Jezus, obie płakałyśmy strasznie.
O Jezus, ja tak beczałam na tym. Ale beczałam, słuchajcie, beczałam, nie że mi łza poleciała, tylko beczałam.
No, ale no, to prawda, ale książka też warta polecenia.
Tak.
Jeżeli ktoś szuka takiej obyczajówki fajnej, no to polecamy.
Mama się musiała siódmy raz poprawić, bo jej niewygodnie na podłodze. Ja jeszcze chciałam powiedzieć o jednym gatunku, który jest tak, no paragatunkiem. To jest to oczywiście klasyka. Jak sobie prześledzicie książki, jakie ja czytałam na początku kanału, później w środku i teraz, to jest naprawdę, mam wrażenie, dosyć duża różnica.
No jest.
Te klasyki to ja też bardzo niechętnie do nich podchodziłam. Pierwszym takim, który przeczytałam, to były Dziwne losy Jane Eyre, które mama mi znowu polecała.
O Jezus, 10 lat cię chyba na to namawiałam.
Tak, a ja nie chciałam. Ja nie chciałam, bo mama mi powiedziała pewną rzecz, która jest ważna w tej książce, o której ja tutaj nie powiem, bo uważam, że jest spoilerem. I ja całkiem po prostu inaczej podchodziłam do tej książki. A z takich innych klasyków, no to oczywiście Jane Eyre mnie zaskoczyła. Zaskoczył mnie Frankenstein. Bo tak jak mam wrażenie Dracula, czy Upiór Opery, czy nawet Dr. Jekyll i Pan Hyde, to są takie książki, które w popkulturze my znamy i tak naprawdę jak się zabierzemy za oryginał, no to trochę mamy poczucie, że już to czytaliśmy, w szczególności przy Drakuli, gdzie tamte rzeczy, które powinny być dla nas zaskoczeniem, nie są ze względu na to, że no my to bardzo dobrze znamy z tego, co teraz się pisze. No a przy Frankensteinie tak nie jest, bo trochę sobie tę historię zmieniliśmy i to tak naprawdę bardzo sobie ją zmieniliśmy. A to jest taka smutna powieść, która rozprawia nad tym, jak trudną rzeczą jest w ogóle życie i czego w tym życiu nam wszystkim potrzeba. I inny klasyk, który też mnie bardzo zaskoczył, to jest Pożegnanie z Afryką i trochę to połączę ze Szczygłem. I to wynika z tego, że to są takie... Szczygieł oczywiście nie jest klasykiem, ale to są takie książki, które ja po przeczytaniu, nawet jak sobie zobaczycie gdzieś te recenzje we wrapupach, no to ja mówiłam, że one są w porządku, ale okej, po prostu. A to są dwie książki, które naprawdę im więcej czasu mija, tym ja bardziej je kocham. I to się tyczy i właśnie Szczygła, i Pożegnania z Afryką. Bo tak jak Szczygieł pamiętam, mówiłam, że na pewno nie będę tej książki kochała tak jak bestsellerki, to mam wrażenie, że teraz dotarłam do tego poziomu i ta moja miłość no, siedzi bardzo mocno we mnie i uważam Szczygła za świetną książkę. I tak samo jest właśnie z Pożegnaniem z Afryką, którą znowu przeczytałam ze względu na to, że dziadek mojej mamy uwielbiał.
To tak, tak. To była jedna z ulubionych książek mojego dziadka.
Tak.
On ją zresztą, ja ją dostałam pod choinkę chyba od brata, a pierwszą osobą, która ją czytała, to był właśnie dziadek.
Mhm.
On lubił takie książki. Zresztą, co ja będę mówiła. Dziadek zaraził mnie, a ja ciebie miłością do książki, do literatury, do czytania. Także czytajcie, moi drodzy, czytajcie.
I to jest właśnie podsumowanie naszego filmu. Czytajcie, nawet jeżeli myślicie, że opis nie jest dla Was.
O, nie czytajcie opisów. Ja wam tylko zdradzę no to metodę, jak zaczynałaś kupować książki i się pytałaś, którą masz wziąć.
Tak.
Ja zawsze ci mówiłam, Nikola, nie czytaj opisu. Otwórz na obojętnie której stronie i zacznij czytać. Jeżeli cię wciągnie i chcesz wiedzieć, co jest dalej, to znaczy, że jest to książka dla ciebie.
Tak, ja też miałam taką metodę, a której akurat nie polecam. Czytałam ostatnie zdanie książki. I też czasami sobie wybierałam książkę na ten. Tutaj akurat w Cinder mamy... Możesz... A nie, przepraszam, to jest podziękowanie. <laughs>
<laughs> Możesz podziękowanie.
Ale będą szukali ducha. I zawsze jak mi się podobało ostatnie zdanie, to ją brałam. Ale teraz tego nie rekomenduję, bo sobie kilka książek tak Zaspoilerowałam. Nie czytajcie na pewno ostatniego zdania Króla z bliznami.
Nie, na początku gdzieś sobie otwórzcie i przeczytajcie. Można nawet od pierwszej strony. Jeżeli Was zainteresuje, będzie Wam się dobrze czytało, będziecie się dobrze czuli z tym stylem no to brać i czytać, no i tyle.
To brać. Mhm. Także dziękujemy Wam bardzo, że oglądaliście. Dajcie nam znać w komentarzach, jakie książki Was zaskoczyły. Może się okaże, że o czymś sobie same zapomniałyśmy, a teraz sobie przypominamy, że faktycznie były dla nas zaskoczeniem. My sobie bardzo chętnie poczytamy te komentarze. Dziękujemy Wam bardzo, że oglądaliście.
Cześć.
Cześć!
Przynieś mi obrączkę. Jak jest nagrane z obrączką.
Mama chce, żeby było widać, że ma męża. Zajęta, moi drodzy.
<laughs> Się zgubię.